Moje drogie panie. I cóż, kolor beż, czyli kolor, który wszystkie chyba kochamy. Ten jest w takim odcieniu złotawym, więc on będzie fajnie wyglądał do sweterka Sori, na przykład założonego na wierzch. Dziewczyny, spróbujcie sobie skompletować z naszym największym bestsellerem X3136 beż. I dziewczyny moje kochane, wymiary to tu są genialne. 134 w biuście i w talii, w biodrach aż 175 cm. Wygląda świetnie. Ja, dziewczyny, takie sobie zrobię tutaj wariacje na temat noszenia sukienki. Zaraz sobie zobaczycie, czy Wam się też spodoba w ten sposób noszona, moje drogie panie. Możecie sobie wybrać paski bardziej właśnie w kawie i takie połączenie, uważam, wygląda przepięknie. Oceniajcie, dziewczyny, a ja prezentuję Wam kolory. X3136 kolor beż. Siostra koloru to jest jasny beż. I jeszcze jedna siostra to jest kolor cynamon. Takie piękne beże macie. Cynamon, na mnie jest beż, a to jest jasny beż. Wybierajcie, który kolor Wam się podoba. <clears throat> Dalej prezentuję kolorki. Dziewczyny, to jest puder, amarant oraz fiolet. Kolory są piękne. Puder, amarant, fiolet. I moje myszki kochane oczywiście ocean i czarna. Ciekawa jestem, która pobije rekordy sprzedaży. <laughs> Będę robiła ranking. Także dziewczyny moje kochane, sukienka piękna, wygląda przepięknie. Powiem Wam tak, w sumie to nie jest ważne, który kolor wybierzecie. Wybierzcie taki, który Wam do serca mówi najbardziej, ale moim zdaniem same te rękawy, jaką robią robotę. Dziewczyny, i do kozaka, i do ciężkich glanów. Możecie sobie takie cięższe buty też nosić. Dziewczyny, do futerek. No coś pięknego. Nie wiem, od czego tu, kochane moje, zacząć, ale wygląda to po prostu przepięknie, moje myszki. Przepięknie. Polecam Wam bardzo serdecznie kolor beż. No myślę, że też będzie to taki hiciorek. <laughs>